Cisza jest niewidzialną bronią, cieniem, który czeka na moment ataku. Ale to nie cisza zwodzi. To dźwięk zbyt słodki. Miód, który spływa gładko. Jad, który pali język. Słowa głaszczące ego. Skrywające ostre ostrza. Pochwały to aksamitne noże. Dziś pieszczą, jutro niszczą. Pochwały są fałszywymi monetami na targu władzy. Błyszczą, kuszą, ale kosztują drogo. Zapłacisz tę cenę? To nie wdzięczność, ani podziw. To kontrola. Ten, kto chwali, ustala zasady. Każde słodkie słowo niesie ukryte oczekiwanie. Pułapkę zamaskowaną uśmiechem. Być wyniesionym na piedestał nie zawsze jest przywilejem. Czasem to pierwszy krok, by stać się pionkiem w ich grze. Chwalą cię przy innych, byś nauczył się posłuszeństwa. Potem czekają, aż staniesz się uosobieniem pochwały. Nie zauważasz. Jesteś tresowany. Jak pies siadający na gwizd. Czasem pochwała przychodzi, zanim na nią zasłużysz. Nie po to, by uczcić, lecz by ukształtować. Kiedy mówią, jesteś taki niezawodny, zaczynasz żyć tak, jakbyś nie mógł zawieść. Uznanie staje się więzieniem, a ty zapamiętujesz kraty. Tylko ty robisz to tak dobrze. Uśmiechasz się, ciesząc się uznaniem. A w następnym tygodniu znów jesteś w tej samej pułapce, przywiązany do zadania, którego nikt inny nie chce. Pochwała zamienia się w niewidzialną celę. A ty, co dziwne, dziękujesz za własne więzienie. Niektórzy idą dalej, cicho i niebezpiecznie. Bez mojego wsparcia nie byłbyś nikim. Kropka. Dają ci zasługi, ale dług staje się łańcuchem. A ty, nieświadomie, wzmacniasz więzy, które cię oplatają. Dziękując, utrwalasz własne podporządkowanie. Na końcu nie dostajesz uznania. Dostajesz właściciela.
Jesteś lepszy od innych. Brzmi jak pochwała, ale to sidła. Na szczycie wzgórza jesteś sam. Ukryte spojrzenia czekają na twój upadek. Publiczne oklaski to cicha broń. Twoje imię staje się wystawą, a wystawy nie kontrolują tego, co pokazują. W teatrze władzy każdy akt jest pułapką. Gdy mają zdradzić, chwalą. Wilk głaszcze owce przed rzezią. Czujesz się bezpieczny, ale to ogień, który pali skórę. Pochwały są fałszywymi lustrami, odbiciem tego, co chcesz zobaczyć. Jesteś taki niezależny. I zaraz zostajesz sam. Pochwała to nieprawda. To scenariusz. Dziękujesz. I już jesteś uwieziony. Pochwały wkładają na twoją głowę koronę. Piękną, kruchą, uwodzicielską. Ale ta korona nie jest darem. To cichy ciężar, który rośnie każdego dnia. Teraz wszyscy oczekują absolutnej perfekcji. Nie możesz się pomylić. Nie możesz zawieść. Nie możesz być człowiekiem. Każde spojrzenie skierowane na ciebie jest osądem w przebraniu podziwu. Perfekcja to najbardziej niewidzialne więzienie. Pochwały są kluczami, które rzadko otwierają drzwi. Najczęściej zamykają cię w środku. Odmówić to chłód. Przyjąć to poddaństwo. Sekret to uśmiechnąć się, nie kłaniając się. Gra o władzę jest zimna, a ciepło słodkich słów jest dymem na planszy. Nie łudź się. Już używasz pochwał. Nie jako uznania, lecz jako narzędzia. Uśmiechasz się, by otworzyć zamknięte drzwi. Używasz słodkich słów, by łamać opór. I nieświadomie stajesz się częścią gry. Władza nie jest ich wyłącznością. To pole, po którym stąpasz. I być może, w międzywierszach tych zagrań, przekraczasz granice, o których nie wiedziałeś. Świadomość tego to pierwszy krok, by przestać być pionkiem, a stać się graczem.
Jeśli nie u ich broni, padniesz od tej samej broni. Na planszy czystość jest ofiarą. Przetrwa tylko ten, kto nauczy się grać. Gra jest nieunikniona. Ale jak daleko się posuniesz? Wyobraź sobie miejsce pełne potłuczonych luster. Każda pochwała zniekształca twój obraz, aż zapomnisz, kim jesteś. Na końcu jedynym prawdziwym odbiciem jest to, które masz w sobie. Następnym razem, gdy usłyszysz swoje imię, po nim pochwałę, nie spiesz się z podziękowaniem. Zapytaj, czego oczekują, żebym zrobił. Tutaj nic nie dzieje się przypadkiem. Nagroda rzadko jest twoja. Bądź czujny. Miód przyciąga bardziej niż ocet. Ale to w miodzie muchy giną.